Rezerwacja terminu wizyty na świadczenie z portfolio lekarza w Optimed dwadzieścia cztery. Możliwa jest ona z poziomu modułu Rejestracja. Rezerwacja wizyty na świadczenie z portfolio lekarza wymaga wcześniejszego utworzenia grafiku pracy lekarza, w którym zakres usług zdefiniowany jest na portfolio usług lekarza. Dodatkowo lekarz musi mieć ustalone swoje portfolio usług. Aby utworzyć rezerwację, wybieramy kryteria zaawansowane, następnie zasoby i naciskamy przycisk Dodaj. Wyszukujemy konkretnego lekarza i zatwierdzamy nasz wybór, naciskając przycisk OK. Następnie wyszukujemy wolne terminy, naciskając przycisk Szukaj. Wybieramy wolny termin i naciskamy przycisk Rezerwuj. Wyszukujemy pacjenta, a następnie dodajemy usługę z portfolio lekarza. Aby dodać usługę, naciskamy przycisk Dodaj. W wyszukiwarce świadczeń dostępne są tylko usługi z portfolio konkretnego lekarza. Wybieramy jedną z nich i zatwierdzamy nasz wybór przyciskiem OK. Następnie zapisujemy rezerwację. Utworzona przez nas rezerwacja jest widoczna w terminarzu.